Dzień dobry, Jarosław Pietras. Dzwonię do wirtualnej asystentki, którą stworzyłem dla restauracji. Pokażę zamówienie na dowóz oraz rezerwację stolika. Powiedzmy, że doskonale wiemy, czego chcemy i dzwonimy.
Dzień dobry, tu Ola, wirtualna asystentka restauracji Trattoria Nadmorska. W czym mogę pomóc?
Dzień dobry, chciałbym zamówić pizzę Diavola na ulicę Długą 20/5 w Gdańsku.
Rozumiem, że chce pan zamówić jedną pizzę Diavola z dostawą na ulicę Długą 20, mieszkania 5 w Gdańsku. Zamówienie przygotujemy jak najszybciej, a w razie potrzeby skontaktujemy się pod numerem telefonu, z którego pan dzwoni. Czy wszystko się zgadza, czy chciałby pan dodać coś jeszcze do zamówienia?
Wszystko się zgadza, dziękuję.
Dziękuję za zamówienie. Pizza Diavola zostanie przygotowana i dostarczona jak najszybciej na wskazany adres. W razie potrzeby obsługa skontaktuje się z panem telefonicznie. Życzę smacznego i miłego dnia.
Dzięki. Dobra, a powiedzmy, że nie wiemy, czego chcemy. <clears throat>
Dzień dobry, tu Ola, wirtualna asystentka restauracji Trattoria Nadmorska. W czym mogę pomóc?
Dzień dobry, chciałbym zamówić pizzę, ale nie wiem jaką. Jakie macie?
Oczywiście, już podaję przykłady. W naszym menu znajdziesz m.in. klasyczną pizzę margherita z sosem pomidorowym i mozzarellą, ostrą diavolę z salami i papryczką chili oraz capricciosę z szynką i pieczarkami. Wszystkie pizze są o średnicy około 32 cm. Jeśli chcesz, mogę opowiedzieć o innych propozycjach lub doradzić coś konkretnego. Masz ochotę na coś łagodnego czy raczej pikantnego?
No może jakieś owoce morza macie?
Tak, mamy pizzę frutti di mare z owocami morza, czosnkiem, natką pietruszki i mozzarellą. To propozycja dla miłośników morskich smaków. Czy chcesz zamówić właśnie tę pizzę, czy opowiedzieć o innych daniach z menu?
Tak, właśnie tę pizzę, może z odbiorem osobistym.
Rozumiem, że chcesz zamówić jedną pizzę frutti di mare z odbiorem osobistym. Zamówienie przygotujemy jak najszybciej, a w razie potrzeby skontaktujemy się pod numerem telefonu, z którego dzwonisz. Czy wszystko się zgadza, czy chcesz dodać coś jeszcze do zamówienia?
Napój może jakiś.
Możemy zaproponować na przykład wodę mineralną, kolę albo sok pomarańczowy. Czy któryś z tych napojów dodać do zamówienia?
Piwo.
Piwo możemy sprzedać wyłącznie do spożycia na miejscu, nie wydajemy go na wynos. Czy chcesz wybrać inny napój do odbioru razem z pizzą?
Dobra, wodę zamawiam.
Podsumowując, jedna pizza frutti di mare oraz woda mineralna do odbioru osobistego. Zamówienie przygotujemy jak najszybciej, a w razie potrzeby skontaktujemy się pod numerem telefonu, z którego dzwonisz. Czy wszystko się zgadza?
Tak, dziękuję. Dobra, a teraz kwestia rezerwacji stolika. <clears throat>
Dzień dobry, tu Ola, wirtualna asystentka restauracji Trattoria Nadmorska. W czym mogę pomóc?
Dzień dobry, chciałbym zarezerwować stolik dla dwóch osób w sobotę o 20.
Rozumiem, chodzi o rezerwację stolika dla dwóch osób w najbliższą sobotę o godzinie 20. Czy dobrze zrozumiałam? Na jakie imię zrobić rezerwację?
Tak. Jarek.
Dziękuję. Czy mają Państwo jakieś preferencje co do stolika, na przykład w ogródku albo z dala od drzwi? Jeśli nie, zaraz podsumuję rezerwację.
Z dala od drzwi.
Dopisałam informację o stoliku z dala od drzwi. Podsumowując, rezerwacja na imię Jarek na najbliższą sobotę o godzinie 20 dla dwóch osób na około 2 godziny z prośbą o stolik z dala od drzwi. Jako kontakt mam numer, z którego Pan dzwoni. Czy wszystko się zgadza?
Chciałbym jeszcze coś spytać. Nie wiem, czy będę miał dziecko z kim zostawić. Czy można też stolik dla dziecka mały?
Oczywiście, mogę dopisać do rezerwacji informację o dodatkowym miejscu dla dziecka. Czy dziecko będzie potrzebowało krzesełka dziecięcego, czy wystarczy zwykłe miejsce przy stole?
Krzesełko dziecięce, tak.
Dopisałam prośbę o krzesełko dziecięce do rezerwacji. Czy jest jeszcze coś, o co chciałby Pan zapytać lub doprecyzować w rezerwacji?
Chciałbym, żeby był litr wódki dostępny.
Nie mam w systemie informacji o możliwości zamówienia wódki ani rezerwacji alkoholu na stolik. W naszej restauracji można zamawiać napoje z karty na miejscu, ale nie przyjmujemy rezerwacji na alkohol z wyprzedzeniem. Czy mogę pomóc w czymś jeszcze?
Nie, to wszystko, dziękuję. Trochę tutaj pojechałem z tematem, żeby przetestować. <clears throat> W każdym razie wszystko można skustomizować, zaraz o tym powiem. Tak, co mi to da? Co Państwu to da? Problemy restauracji typowe to są nieodebrane telefony w godzinach szczytu, gdy sala jest pełna, a natomiast agent głosowy odbiera równolegle wiele połączeń, filtruje intencje, czyli rezerwacja, pytanie, zamówienie, załatwia sprawę lub przekazuje do obsługi ludzkiej, <clears throat> gdy temat wymaga tego albo klient sobie życzy.
Telefony po godzinach i w dni zamknięcia. Agent działa 24 godziny, 7 dni w tygodniu. Powtarzalne pytania, które zabierają czas właśnie. AI odpowiada na typowe tematy, godziny otwarcia, lokalizacja, parking, szkoda, że nie spytałem, i tak dalej, ogródek, zwierzęta, <coughs> alergeny, to czego go nauczymy po prostu, czyli ją. Chaos wokół rezerwacji, zmiana, anulowanie, potwierdzenie. To akurat może mniej dla tej branży, natomiast jeżeli by klient chciał zmienić rezerwację, anulować rezerwację, to jak najbardziej możemy to zrobić. No i bardzo ważne, że agentka potrafi zadać wszystkie te pytania, które chcemy, czyli nie zapomni, bo na przykład jest zabiegana, czy ma gorszy nastrój, czy coś. Nie, zawsze będzie zadawać te pytania, które chcemy, na przykład właśnie jakieś dodatki do zamówienia, czy jakieś lokalizacje stolików i tak dalej. Więc jest ustrukturyzowane zbieranie tych wszystkich danych. Spadek jakości obsługi na sali przez ciągłe telefony. <clears throat> Właśnie. Zamiast przerwać kelnerom, asystentka AI przejmuje telefony, wszystkie lub tylko nieodebrane, co ważne, bo można przekierować z Państwa numeru komórkowego tylko na przykład nieodebrane albo odrzucone na AI, która rozmawia, załatwia sprawę, a jeżeli klient sobie życzy, to przekazuje połączenie z powrotem na jakiś trzeci numer. No więc personel wraca do gości, zajmuje się tematami na miejscu, a nie ciągle telefonami. Zamówienia telefoniczne na wynos, dostawę są wolne i omyłkowe. AI zbiera właśnie w ustrukturyzowany sposób wszystkie dane, pozycje, rozmiary, dodatki, alergie, adres, godzina odbioru dostawy, robi podsumowanie, jak pokazałem. Może przekazać do systemu POS lub na arkusza Google lub na e-mail, SMS. <clears throat> Mniej omyłek i proszę powtórzyć. Brak upsellu, właśnie, bo nikt nie ma na to głowy. Agentka może domyślnie proponować dodatki, jakieś napoje, frytki, desery, dopłatę za większy rozmiar i tak dalej. I będzie zawsze to robić. <clears throat> Albo wtedy, kiedy jej <clears throat> powiemy. No shows, odwołania w ostatniej chwili, a tutaj AI może wysyłać potwierdzenia, przypomnienia, może dzwonić nawet i przypominać o rezerwacji, chociaż to może trochę nadmiarowe, ale przypomnienia SMS również. Odzyskujesz puste stoliki. Goście mówią w różnych językach z różnym akcentem, więc AI może rozmawiać w różnych językach. Możemy stworzyć kilku agentów w różnych językach, którzy będą sobie radzić z takimi tematami. Zapytania o imprezy, catering, rezerwacje grupowe. AI kwalifikuje lead, termin, liczba osób, budżet, preferencje, faktura, kontakt. No, to już takie trochę poboczne sprawy. Skargi, reklamacje, trudne telefony może.
Może odbierać, może też na przykład kontaktować się z klientem, no, jakimś stałym klientem powiedzmy, czy klientem po rezerwacji i pytać o satysfakcję, a jeżeli jest satysfakcja, to na przykład wysyłać link do wystawienia opinii Google. Brak danych, nie wiesz, ile tracisz na telefonie. <clears throat> AI daje statystyki. Liczba połączeń, powody, skróty rozmów, całe transkrypcje też opcjonalnie oraz link do nagrania. I wiadomo, ile rozmów jak się zakończyło, ile było przekazanych, które zakończył człowiek, który zakończyła asystentka i tak dalej. Czyli które rozmowy skutkowały rezerwacjami albo zamówieniami, które nie. Filtruje też, tak, jakieś właśnie marketingowe i tak dalej tematy, po prostu filtruje, grzecznie odmawia i już. Case study, nie ma tego dużo, ale już na przykład Poly AI w UK, w Anglii obsługuje 140 lokali i 30% połączeń było nieodebranych, a teraz 100% połączeń jest odebranych i co najmniej 3% wzrostu przychodu dzięki przechwyceniu wcześniej utraconych rezerwacji. Natomiast to jest może nawet niewymierne, bo tak naprawdę samo to, że Państwo macie więcej czasu na miejscu, podnosi jakość obsługi, podnosi kulturę pracy, komfort pracy. No, jest bardzo dużo różnych właśnie korzyści. Możliwości dodatkowe. Przede wszystkim ja tworzę asystentów szytych na miarę, nie z pudełka jednakowych dla wszystkich, tylko szytych na miarę. Każdy ma informację o Państwa firmie, adres, nazwa, godzina otwarcia, menu, ceny, informacje z Waszej strony. Można zintegrować z aplikacją na przykład POS pod warunkiem, że ma tak zwane API, czyli interfejs wymiany danych. <clears throat> Jako standard robię integrację z arkuszem Google rozmów wszystkich rezerwacji oraz kalendarzem Google rezerwacji i to możecie Państwo zobaczyć na moich innych filmach dotyczących dentystów i warsztaty. Te branże też obsługuję. Tam pokazałem to dokładnie, tutaj już z braku czasu nie będę tego robił, ale jak najbardziej mogę to zrobić. Dedykowany pulpit administracyjny zamiast arkusza Google można też stworzyć. Telefony, SMS-y właśnie do klienta z pytaniem o satysfakcję, jakieś linki do wyrażenia opinii i tak dalej. No i na koniec zapraszam, mogę stworzyć dedykowane demo dla Państwa restauracji. Możemy porozmawiać o możliwościach, które są, jak możemy Wam pomóc i I co ważne, tak jak wspomniałem, tworzę agentów szytych na miarę i w pierwszym miesiącu, dwóch po implementacji intensywnie wspieram, analizuję wszystkie rozmowy, wyciągam wnioski, poprawiam bardzo szybko agentkę, bo ludzie są nieprzewidywalni, nigdy nie wiadomo, co powiedzą, jeden mówi tak, inny mówi inaczej i należy to dostosowywać, także nie zostawiam tego, wspieram, udoskonalam i poza tym umowę mamy z jednomiesięcznym okresem wypowiedzenia, więc jest pełen luz, że tak powiem. Dobra, dziękuję bardzo, zapraszam, pozdrawiam.